Peptydy biomimetyczne, generator kwasu hialuronowego, komórki macierzyste roślin. Jak to dla Ciebie brzmi? Mam nadzieję, że znajomo, ponieważ jest to kompleks trzech bohaterów, którzy mm, dbają o to, że nasza skóra nie traci na gęstości, nie traci na jędrności, nie traci na nawilżeniu, że pozostaje młoda na wiele, wiele lat. Czy gdybyś wiedziała, jak zadbać o trzy budulce swojej skóry, o elastynę, kwas hialuronowy i kolagen, te trzy budulce, które są rusztowaniem dla Twojej skóry, to czy byś to zrobiła? Czy zadbałabyś o to właśnie, by to rusztowanie nie zostało naruszone? Jeśli tak, to zapraszam Ciebie do poznania linii Repair, linii naprawczej, linii, która naprawia gęstość skóry, naprawia owal skóry, naprawia nawilżenie skóry, jeśli jest taka potrzeba. Jeśli przez wiele lat skóra nie dostawała wsparcia właśnie dla swojego rusztowania, to um, dzisiaj prawdopodobnie woła S O S. Jak to odczuwasz? Ano tak, że skóra staje się coraz bardziej wiotka, coraz taka mniej elastyczna, że owal, e, owal twarzy się zupełnie zmienia. To są sygnały, że Twoja skóra przez lata nie dostawała wsparcia, którego potrzebowała, ponieważ zdolność do produkcji na przykład kolagenu w wieku dojrzałym spada bardzo, bardzo gwałtownie. Dlatego warto jest wiedzieć, jak wspomóc właśnie ten proces, jak wspomóc to rusztowanie, jak wspomóc ten kolagen do tego, żeby się stymulowała nasza skóra właśnie do, do jego produkcji. O tym podczas omawiania linii Repair, linii naprawczej, ale im wcześniej zaczniesz jej używać, tym lepiej dla Ciebie, dla twojego, dla Twojej skóry, ponieważ prewencja zawsze jest tańsza niż leczenie. Poznaj kosmetyki, które wchodzą w skład całej linii. I tu od razu powiem, że bardzo, bardzo, bardzo właśnie chcę zaznaczyć, jak ważne jest stosowanie linii pielęgnacyjnej, nie pojedynczych produktów, nie wszystkiego z różnych parafii, nie kremu, który koleżanka poleciła, nie mleczka, bo było w gazecie, nie coś tam, bo ładnie wyglądało na półce, ale linii świadomej, linii świadomej pielęgnacji właśnie e, dzięki używaniu całej linii pielęgnacyjnej. To się nazywa świadoma właśnie pielęgnacja. Poznaj proszę linię Repair.
I pierwszym krokiem świadomej pielęgnacji powiedziałabym, że jest mycie. Ale powiem coś więcej. Pierwszym krokiem świadomej pielęgnacji jest oczyszczanie buzi. Pianka, która wchodzi w skład linii pielęgnacyjnej Repair, o której dzisiaj mowa, jest produktem myjącym naszą buzię. Używamy jej do mycia, ale tak naprawdę pianka ta oczyszcza naszą buzię. Czym się różni mycie od oczyszczania? To jest bardzo ważne, żeby świadomie do tego podchodzić, ponieważ mycie charakteryzuje się tym, że jak mycie na przykład talerzy, myjemy, prawda, jakąś gładź, jakąś powierzchnię, myjemy po wierzchu. Natomiast nasza skóra nie jest taką gładzią jednolitą. Nasza skóra składa się z warstw, nasza skóra jest porowata, w naszej skórze są kanaliki, których jeśli nie oczyszczamy, to każdego dnia powiedzmy, że upychamy kolejne warstwy podkładu, nie doczyszczając, nie domywając. Powiedzmy, że każdego dnia osiada na naszej skórze kolejna jakaś warstwa smogu, kurzu. Powiedzmy, że każdego dnia dotykamy się brudnymi rękoma i jeśli tego nie wyczyszczamy, nie oczyszczamy, tylko myjemy po samym wierzchu, a to wszystko weszło w nasze kanaliki, to jeśli ich nie oczyszczamy, to one się z czasem zablokowują. Tak powstają na przykład po, tak powstają na przykład zaskórniki, <laughs> tak powstaje nieoddychająca skóra, zatkana. Więc zapraszam Ciebie absolutnie do tego, byś... I pierwszym krokiem świadomej pielęgnacji powiedziałabym, że jest mycie. Ale powiem coś więcej. Pierwszym krokiem świadomej pielęgnacji jest oczyszczanie buzi. Pianka, która wchodzi w skład linii pielęgnacyjnej Repair, o której dzisiaj mowa, jest produktem myjącym naszą buzię. Używamy jej do mycia, ale tak naprawdę pianka ta oczyszcza naszą buzię. Czym się różni mycie od oczyszczania? To jest bardzo ważne, żeby świadomie do tego podchodzić, ponieważ mycie charakteryzuje się tym, że jak mycie na przykład talerzy, myjemy, prawda, jakąś gładź, jakąś powierzchnię, myjemy po wierzchu. Natomiast nasza skóra nie jest taką gładzią jednolitą. Nasza skóra składa się z warstw, nasza skóra jest porowata, w naszej skórze są kanaliki, których jeśli nie oczyszczamy, to każdego dnia powiedzmy, że upychamy kolejne warstwy podkładu, nie doczyszczając, nie domywając. Powiedzmy, że każdego dnia osiada na naszej skórze kolejna jakaś warstwa smogu, kurzu. Powiedzmy, że każdego dnia dotykamy się brudnymi rękoma i jeśli tego nie wyczyszczamy, nie oczyszczamy, tylko myjemy po samym wierzchu, a to wszystko weszło weszło w nasze kanaliki, to jeśli ich nie oczyszczamy, to one się z czasem zablokowują. Tak powstają na przykład, po, tak powstają na przykład zaskórniki, <laughs> tak powstaje nieoddychająca skóra, zatkana. Więc zapraszam Ciebie absolutnie do tego, byś oczyszczała swoją skórę. Mleczko, o którym e, mowa, ma taką kleistą konsystencję. To jest taka charakterystyczna cecha dla tego produktu. To jest taka bardzo, bardzo, może nie bardzo, ale lekko kleista konsystencja. Dlaczego? Ponieważ ta kleista konsystencja pozwala komórkom, tu możesz właśnie zobaczyć, o, pozwala komórkom macierzystym, macierzystym roślin, o których wspomniałam, właśnie bardziej się wchłonąć. Tak? Pomaga komórkom macierzystym roślin właśnie się zasymilować ze skórą. I to jest niesamowita cecha. Cechą bardzo taką um, charakterystyczną też dla tego produktu o, <laughs> jest również to, że szczególnie, ale to bardzo szczególnie oczyszczanie tym mleczkiem swojej skóry pozwala na <clears throat> przywrócenie bariery lipidowej, na przywrócenie równowagi barierze lipidowej właśnie skóry. Czyli jeśli charakteryzujesz się tym, że masz tendencję do podrażnień, że często masz jakieś zaczerwienienia, jakiś rumień, tak? Tego typu rzeczy, to właśnie może znaczyć, że Twoja warstwa lipidowa, warstwa lipidowa Twojej skóry zostaje zachwiana, zostaje naruszona. Używanie tego mleczka właśnie chroni. Dlaczego? Dlatego, że są tutaj oleje roślinne, tak naprawdę szczegółowo mówiąc, jest tutaj olej z nasion słonecznika. Więc myślę, że to jest dosyć przekonujące, jeśli <clears throat> właśnie Twoja skóra czujesz, że jest często podrażniona, że często reaguje, jest taka reaktywna właśnie. Natomiast dlaczego, dlaczego jeszcze? Dlatego, że, że jeśli Twoja skóra charakteryzuje się um, otwartymi, otwartymi porami, już widzisz, że te otwartymi, poszerzonymi porami, widzisz, że jest taka niegładka ta struktura, tylko taka porowata, to jest to produkt, który właśnie jest dla Ciebie. Te trzy, <clears throat> te trzy rzeczy, o których powiedziałam, komórki macierzyste roślin, te peptydy biometyczne, czy właśnie generator kwasu hialuronowego są we wszystkich produktach, które tutaj będą omawiane. Więc wszystkie te produkty mają w sobie supermoce i co to znaczy? To znaczy, że stymulują naszą skórę do odnowy, do odnowy, pobudzają nowe komórki do, <clears throat> do, do życia. Pobudzają, tak jak było powiedziane, kwas hialuronowy, pobudzają kolagen, więc zapraszam Ciebie do posłuchania o kolejnym produkcie. Czym się różni serum od kremu i dlaczego nie jest to absolutnie to samo? Ano tym, że serum jest to bomba witamin. Serum em, to składniki, które nie mają funkcji nawilżających Twojej skóry. Nawilżający będzie krem. Serum em, jest serum liftingującym. Dlaczego? Dlatego, że em, em, pomaga em, przede wszystkim em, spowolnić e, proces starzenia się skóry dzięki temu, że hamuje proces glikacji. Co to jest w ogóle glikacja? Glikacja, <clears throat> do, do glikacji dochodzi wtedy, kiedy poprzez spożywanie dużej ilości cukru albo palenie na przykład papierosów, nasze włókna kolagenowe zostają niejako oblepione, e, usztywnione. Przez to, że zostają usztywnione, to nasza skóra traci na elastyczności. Włókna kolagenowe się łamią, przez to owal naszej skóry zupełnie się jakby opada. Gęstość skóry zostaje, zostaje rozrzedzona, tak? Więc możesz sobie wyobrazić, że po trzydziestym piątym, tak naukowo zostało udowodnione, że po około trzydziestym piątym roku życia proces glikacji gwałtownie przyspiesza. I czasami jest tak, że nagle, szczególnie my kobiety, patrzymy w lustro i jeszcze wczoraj było ok, a dzisiaj już zupełnie widzimy postępujący proces starzenia. Przyjrzyj się, <clears throat> co to jest glikacja, co na to wpływa, czym sobie do tego sama być może nieświadomie, niechcący dokładasz i jeśli dojdziesz do wniosku, że chcesz to zahamować, użyj absolutnie serum liftingującego z linii właśnie Repair. Właśnie po to.
Oh girl, oh girl, you got me going psycho.
Po oczyszczeniu buzi mleczkiem, po zliftingowaniu serum, przyszedł czas na krem na dzień.
Oh I know, I know, 你不会 懂我太久。Oh I go, I go, you got me going psycho.
Krem na dzień charakteryzuje się tym, że jest to krem zagęszczający skórę.
Oh I know, I know，你不会懂我太久。
To krem, który ma w sobie najwięcej nanocząsteczek. Dzięki temu najbardziej wpływa na gęstość skóry. Nanocząsteczki asymilują się ze skórą i mm, stają się jej częścią, więc gęstość skóry zupełnie się zmienia. Co takiego wspaniałego jest jeszcze w tym kremie? Myślę, że warto wspomnieć, to to, że Po czterdziestym piątym roku życia nasza skóra zwykle produkuje za dużo melaniny. Więc wszystkie osoby, wszystkie kobiety, które mają tę przypadłość, że nagle zaczynają widzieć przebarwienia na swojej skórze, powinny sięgnąć po ten krem jako właśnie S O S, czyli S O S, które może wprowadzić prewencję. Dlaczego prewencję? Dlatego, że ten krem poprzez swoje składniki właśnie minimalizuje, zmniejsza ilość produkowanej melaniny. Co jest jeszcze takiego, myślę, że niesamowitego, to to, że ten krem jako niewiele, jeden z niewielu kremów na rynku posiada certyfikat na fotostabilność, czyli znaczy to dosłownie tyle, że jest najlepszym środkiem, najlepszym kremem z filtrem, kremem przeciwsłonecznym, właśnie ze względów na ryzyko nadprodukcji melaniny. Więc zapraszam Ciebie do stosowania kremu na dzień z linii Repair. Wieczorem warto jest zastosować krem nocny z retinolem. Retinol jako stabilizowana forma witaminy A w czystej postaci przepięknie złuszcza nam martwy naskórek. To jest ym, tajemnica młodości. Złuszczanie to jest tajemnica młodości. Natomiast co takiego niesamowitego jest akurat tutaj w tej formie? Ano właśnie to, że przez to, że jest to stabilizowana forma retinolu, um, uwalnia się, um, składniki uwalniają się powoli, czyli e, opóźnia się czas reakcji aktywnych cząsteczek i w różnym czasie się to dzieje, więc nie jest tak, że nałożysz i jest wielki zastrzyk bomba, a na, za chwilę jest wielkie klapnięcie. Jest to inwestycja w skórę długofalowa. Inwestycja w skórę długofalowa, ponieważ uwalnia się to wszystko, co wartościowe, uwalnia się stopniowo. Więc myślę, że to jest najbardziej istotne, jeśli chodzi o nocny krem z retinolem. Na dodatek świetne jest to, że nawet po całej nocy rano, kiedy się budzisz, czujesz, że twoja skóra jest cały czas nawilżona, że jest wręcz taki świetny w dotyku film, który sprawia, że buzia jest taka właśnie satynowa. Zakochasz się w tym uczuciu, jestem pewna.
Zapraszam Ciebie do poznania, jeśli tego potrzebujesz, do zapoznania się z wypełniaczem głębokich zmarszczek. Ja tutaj miałam kiedyś taką wielką bruznę, bruzdę, lwią zmarszczkę tak zwaną. Dzisiaj już tylko pozostałości po tym. A zaczęłam stosować właśnie wypełniacz głębokich zmarszczek. Nakłada się go po prostu wzdłuż linii zmarszczki. Działa w ten sposób, że kapsułkowany kwas hialuronowy jakby wypełnia tę bruzdę, wypełnia tę zmarszczkę, wygładza ją, przez to właśnie wypełnia się struktura skóry. Dzieje się to stopniowo, znowu powiem, czyli jest to długofalowy proces, długofalowe działanie, nieraz ciach, wszczyknięcie i już jest efekt. Jest to inwestycja w skórę, ale dzięki też temu efekt jest długotrwały. Ja wykorzystałam sobie jedno, jedno takie opakowanie i pod koniec używania, dopiero przy drugim już, zaczęłam widzieć naprawdę rezultaty. Jak zaczęłam widzieć rezultaty, chwilę sobie jeszcze postosowałam i nagle doszłam do wniosku, że nie mam potrzeby. Nie używam tego już chyba z trzy, może więcej miesięcy i nie powraca. Moja wielka lwia zmarszczka nie powraca, więc um, możesz mi uwierzyć na słowo, możesz przetestować to sama, masz gwarancję satysfakcji. Myślę, że warto jest spróbować, ponieważ chyba nikt nie lubi z taką wielką zmarszczką na środku chodzić, więc jeśli Ciebie dotyczy te, ta potrzeba, to zapraszam Ciebie absolutnie w wolności i miłości do przetestowania, jak to u Ciebie zadziała. A teraz zapraszam Cię do zapoznania się z peelingiem glikolowym. Jest to peeling, którego możesz używać raz, dwa razy w tygodniu, szczególnie najlepiej wieczorem sobie robić peelingi, ponieważ kiedy robisz regularnie peelingi, martwy naskórek, który powstaje, dodaje się każdego dnia do naszej skóry, każdego dnia, każdego dnia i każdego dnia. Martwy naskórek, kiedy nie jest usuwany regularnie, powoduje, że skóra przestaje oddychać, że skóra jest taka zamurowana, że nie wchłaniają się kosmetyki, które nakładamy, nie wchłaniają się kremy, że podkład się nie trzyma, że jest na wierzchu często tak, taka sucha, sucha, taka chropowata wręcz struktura. To są sygnały, że przez długi czas martwy naskórek nie był zdejmowany, usuwany.
Czyli jeśli będziesz sobie regularnie robić peelingi, peelingi, które są stosowne do Twojego rodzaju skóry, do Twoich potrzeb, jeśli masz skórę naczynkową, wrażliwą, e, trądzikową być może, czy bardzo, bardzo cienką, to zapraszam Cię do używania peelingu glikolowego. Ja zapraszam Cię do używania peelingu glikolowego w każdej sytuacji, nawet jeśli um, obojętne jakiego peelingu, peelingu używasz, bo masz skórę może normalną, bez żadnych problemów, to i tak zapraszam Cię do używania peelingu glikolowego, dlatego że on to jest peeling, który jest niemechaniczny, czyli nie trzeba pocierać, nie trzeba tutaj podrażniać tej skóry, żeby usunąć martwy naskórek. Jest to taka śmietanka, taka, taki, taka śmietanka, która, którą nakłada się na buzię jak krem i po dwudziestu minutach martwy naskórek zostaje rozpuszczony. I to jest piękne, że bez żadnego działania mechanicznego, czyli w bardzo, bardzo bezpieczny sposób. I niesamowitym takim fenomenem w tym peelingu jest to, że o ile zwykle peelingi powodują takie przesuszenie skóry, że zawsze trzeba pilnować po peelingach, trzeba bardzo pilnować, żeby nawilżyć swoją skórę, tak ten peeling glikolowy jednocześnie nawilża. To jest taki fenomen. Więc po tym peelingu również odczujesz zwiększone nawilżenie, zwiększoną gładkość taką skóry i jestem pewna, że zakochasz się w tym efekcie, będziesz skakać przed lustrem z radości i będziesz stosować sobie to bardzo regularnie, ponieważ będziesz również nie tylko miała emocje, odczucia, ale będziesz również widziała tego przepiękne rezultaty. To jest mój jeden z moich ukochanych produktów. Wszystkie są moje ukochane, ale mój ukochany szczególnie ze względu na moją skórę właśnie naczynkową. To jest peeling, którego ja używam. Wisienką na torcie w linii Repair jest maska biocelulozowa. Maska biocelulozowa poprzez tych, którzy dobrze poznali jej składniki, nazywana jest botoksem roślinnym. Pokażę Tobie maskę biocelulozową tutaj, to jest dokładnie ten produkt, o tym, o tym mówię. Natomiast możesz zapoznać się z jej fenomenalnym działaniem. Brakłoby nam tutaj czasu, żeby o tym mówić. Natomiast ja powiem tylko w kilku słowach, że przede wszystkim ta maska jest dla osób, które mają szczególnie intensywną mimikę twarzy, czyli zmarszczki mimiczne, takie utrwalone zmarszczki latami, utrwalane latami zmarszczki mimiczne, ponieważ rozluźnia mięśnie mimiczne. E, ta maska jest dla osób, które mają nadwrażliwość skóry, które mają rumień, które mają podrażnienia warstwy lipidowej. To jest absolutnie maska dla wszystkich osób, które mają cienką skórę, które mają skórę trądzikową, dla wszystkich osób, które um, przebywały na słońcu i być może mają oparzenia słoneczne, mają przesuszoną skórę poprzez przebywanie na słońcu. Ta maska jest również dla osób, które poprzez przebywanie na słońcu doprowadziły do połamania włókien kolagenowych na słońcu, w solarium przede wszystkim się takie rzeczy dzieją, więc ta maska odbudowuje absolutnie strukturę skóry. Ta maska powoduje uniesienie, jeszcze szybsze niż poprzednie składniki, uniesienie właśnie owalu skóry, wygładzenie powierzchni skóry. Więc myślę, że do tego się ograniczę, choć tak jak wspomniałam, o tej masce można by mówić godzinami, jakie ona ma dobroczynne działania, ale jest po prostu S O S, hitem, bombą witamin. Jeśli Tobie zależy na tym, żeby szybko o siebie zadbać, żeby szybko mieć rezultaty, proszę stosuj tę maskę regularnie. Po więcej oczywiście zapraszam do kontaktu.